Witam. Dzisiaj Trade Recap z 13 stycznia. I tak, dziś zrobiłem 0 dolarów przez moją głupotę. Po prostu, nie wiem, no w sumie po prostu, dobra, zaraz do tego przejdziemy. Taki trade na Nasdaqu jest na 0, bo jest break-even. To sobie 0 dolarów dzisiaj zrobiłem. I tak, co tak na początku zauważyłem, tak patrząc, dzisiaj były news o 8:30 i to jest full port, to się, nie wiem, jak to się gada, kurwa, po prostu się wchodzi po prostu na, to są takie newsy, na których się traduje, może zejść konto i w ogóle takie inne rzeczy. Ja zapomniałem o tym po prostu. <laughs> A jutro będę tradował, bo tak chcę zacząć tak sobie testować, czy dam radę tak tradować na takich newsach, czy nie, więc jutro zobaczymy, jeszcze jutro jest okazja, więc zobaczymy, jak to będzie. Nie mam, na pewno będę tradować, jestem tego pewny, że nie zapamiętam, jak nie zapamiętam, to dam sobie budzik, dobra, jebać. Więc najpierw założyłem tutaj SMT, tutaj jest session, w sensie na londyńskim są inne session lowy po prostu i mamy z nimi SMT. Dlatego chciałem iść longi i nie wiem czemu, nie wiem, jakieś zamieszanie dzisiaj byłem po prostu chyba, wydaje mi się, dlatego taki dziwny dzień. Ale myślałem, że NASDAQ nie jest lagujący. Czy lagujący, mi się to będzie mylić, nie pamiętam, który jest lagujący, który nie lagujący. Niestety mi się te nazwy mylą i nadal sobie nie przypomniałem. No w końcu przypomnę. Po prostu myślałem, że na Nasdaqu muszę wchodzić w longi, bo oczywiście ten, co jest wyżej, czyli nie wziął, to na nim zazwyczaj wchodzimy. Jest większa szansa na to, że bardziej spusznie, w sensie pójdzie do góry. No i stwierdziłem, że skoro no, mamy te SMT i NASDAQ według mnie to był, myślałem, że to jest NASDAQ, nie wiem czemu. Stwierdziłem, że dobra, poczekam na konfluency. Ja tutaj miałem minutowego farwa... Nie. Co to kurwa miałem? A tutaj był ten entry, wejście, sorry. To wszedliśmy w 30-minutowego fair value gapa? Chyba nie, co to kurwa jest? Nie mam pojęcia. Nie wiem, co to kurwa jest, coś mi się musiał przesunąć. Co to kurwa jest? Dobra. Nie wiem. Chyba chodzi o tego to fair value gapa, tylko nie wiem. Nie no, to jest taki... Kurwa, nie wiem, co to jest. <laughs> Musiałem mi coś przesunąć, ale... Głównie to mieliśmy 3-minutowy fair value gapa, zinwersowaliśmy go i czekałem na break of structure też na SMP i one tutaj się chyba stało.
To gdzieś tutaj musiało być. No i mamy tu break of structure, dlatego wszedłem sobie longa na Nasdaqu i targetowałem tego high'a, który był z newsów zrobiony. Bo to jest oczywiście to jest mocne liquidity i cena bardzo chętnie sobie go weźmie. I co się stało? Wchodzę stop loss pod lowem. Cena jak była gdzieś, już nie pamiętam gdzie, chyba powyżej tego tutaj, to dałem break even, nie jestem pewny, więc wam nie powiem, ale no gdzieś tutaj w tym obrębie dałem break even. No już wyglądało tutaj, jakby to miało wejść, byłem 100% pewien. Tu bym zarobił z 1500 dolarów. Coś chyba takiego, jeszcze pamiętam. Cena jest tutaj blisko, nie bierze liquidity i nagle tutaj spada w dół leciutko i tu był candlestick, który gwałtownie w ciągu kurwa sekundy, dosłownie sekundy, spadł tak w dół, że dosłownie no już weszło mi w stop lossa i tyle było z trade'a, nie? Byłem wkurwiony, szczerze wam powiem. Ciężko mi być wkurwiony, widząc takie coś, ale próbowałem być spokojny. No i jakoś się udało, ale wkurwiony jeszcze bardziej byłem, jak zobaczyłem, co się działo. No bo ja patrz, nie wiem, czemu patrzyłem na Nasdaqa, bo bardziej nastawiłem się na te longi, nie wiem czemu. Nie wiem kurwa czemu. Zobaczcie, jak to idealnie, nie no, popierdoli mnie. Chyba o to chodziło tutaj. Nie wiem, chyba tak. To kurwa nie wiem, co to jest, szczerze wam powiem. Nie wiem, dobra, jebać. Co się stało tutaj? Robimy tu 5-minutowy fair value gapa. Już na pre-markecie. Cena wchodzi w fair value gapa. Tymczasem jak cena wchodzi w fair value gapa na Nasdaqu, wchodzimy powyżej tego tu high'a. Prawie bierzemy tego high'a, go nie wzięliśmy, ale mamy SMT z tym highem i z tym highem. 5-minutowym. S&P jest poniżej. S&P ładnie wchodzi w fair value gapa, po czym odbija sobie w dół. I po prostu <laughs> jest tak, nie wiem, co mam powiedzieć, serio. Jest po prostu idealny setup na moją strategię i to był taki idealny short i bym targetował tutaj te wszystkie tutaj lowy. Maksymalnie pewnie tego session lowa. Boli mnie to szczerze, ale dla mnie ważniejsze to, że zauważyłem to, że wiem, że jakbym zauważył, to bym tego shorta wziął. Tylko po prostu mi coś dzisiaj jakiś zamieszany byłem po prostu, nie? Tak mogę powiedzieć. Trochę też wkurwiony byłem, że tutaj mi to nie wyszło, bo dosłownie ile brakowało, żeby mi to złapało to. Zobacz, jak to było blisko, no kurwa.
No 2,5 punkta, no ja pierdolę, no człowieku, no. To jest NASDAQ, to nie jest jakiś chuj wie co. To są nie milimetr. No i co by się tu stało? Gdzie bym wszedł? Czekałbym na break of structure. Więc gdzie mamy break of structure? To mam lowa? Nie, to mam plus, dobra, tu mam dopiero lowa. Czekamy na break of structure. Tu mam break of structure, tu wchodzę w shorta, stop lossa. Pewnie dałbym tutaj, zobaczymy sobie na wyższych time frame'ach, jak to wygląda, gdzie bym mógł dać stop lossa, ok. Tutaj wygląda tak. I tutaj się otwierała już nowa 5 minutówka, czy nie? Otwierała się. Dosłownie za chwilkę. Więc pewnie stop lossa bym dał po prostu sobie w to oto miejsce. Może leciutko wyżej, możemy dać, a dobra, dam tutaj już. Pewnie w to oto miejsce dałbym stop lossa albo troszeczkę wyżej, bo tutaj byłoby za wysoko. No zobaczcie, jakby to wyglądało. Tego trade'a jestem pewien, żebym wziął, jakbym po prostu zauważył. I na tych cena była tutaj niżej, to tak nie wszedłem tego shorta, bo nie wiem, byłem tutaj skupiony, żeby te longi iść tutaj, nie wiem czemu. Nie mam pojęcia, kurwa, czemu tak sobie najebałem w głowę. I co? Piękny to jest trade, no jestem tak wkurwiony, serio. Sobie tak nie wyobrażacie. Co by się stało? To mamy pierwszy take profit. Tu bym sprzedał połowę pozycji, tu jakąś kolejną część, tutaj kolejną część, tutaj już resztę. I byłoby kurwa super. Idealny kuźwa trade, no i to on po prostu. I tutaj damy stop lossa, o. Taki ideolo. No super to wygląda, człowieku. Ech, tragedia. Tragedia. No ale dobrze, że to widzę. Wiem, że to bym wziął po prostu i to jest dla mnie takie najważniejsze, chociaż szkoda, że nie zauważyłem. Szkoda, że nie tradowałem w minusach, ale no dzisiaj naprawdę, jeśli chodzi o tradingowy dzień, był naprawdę dobry. Może nie dla mnie, ale tak ogólnikowo dzisiaj fajnie się cena ruszała, spoko to wyglądało. Łatwe były dzisiaj trady. Naprawdę, no tu SMT, tu fair value gap, to są nie wszystko, kurwa. Takie łatwy trade, że to jest. O, ja nie będę się wkurwiał. Tu jeszcze 5-minutowy break of structure mieliśmy. Tu był, a tutaj też się minutowy break of structure zrobił, więc tak naprawdę różnicy nie było, czy bym na ten poczekał, czy na tamten. No i tyle na dzisiaj. Chciałem się trochę poszalić. No trochę mnie to boli, jak to widzę, że taką twoją okazję zamarnowałem, bo się nawaliłem sobie w głowie, że muszę na Nasdaqa tylko patrzeć. Nie to, że sobie pomyliłem te SMT, przez co wszedłem tego longa na Nasdaqu, bo raczej bym nie wchodził. Gdybym zobaczył, że jednak te SMT to tutaj jest ten indeks, na którym powinien tradować, a nie tutaj. No to nie powinienem te longi wchodzić. Czy jakimś cudem faktycznie te longi przeszedliśmy? Dobra, ja już będę się denerwował, dobra. Dzięki za oglądanie, wszystkiego dobrego i cześć.